Witam was z powrotem. Dawno nie grałem w to. Dzisiaj noc trzecia, tak? E, nie, przepraszam. F NAF trzy, no, bo już tamte noce zrobiłem. Więc teraz F NAF trzy będziemy robić. E, co my tu w ogóle mamy? A w sumie, w sumie nie obchodzi mnie to. Gdzie królik? Siema! Zaczynamy F NAF trzy. Nie ma co ten. Y, nie ma na co... Y, ten. Coś tam miałem powiedzieć. Już nie pamiętam co. Ciskać przycisk i przetrwać do szóstej. Oczywiście, że tak. Hu, halo? Hej! Okej. O, to ma światło. Ten, tutaj, ten zepsute takie. Kubeczek.
Hello.
Dzień dobry. Yo! W zasadzie tutaj to nic za bardzo nie ma chyba pierwszej nocy w sumie. A jestem całkowicie bezpieczny. O, pieniądz! Tu gdzieś jeszcze był pieniądz? Pamiętam, że gdzieś jeszcze były pieniądze, ale... O! Nowa kaseta. To nic nie było, mi się wydawało, że to coś było. Nic się nie dzieje tej nocy. Wezmę was. Freddy! Patrzcie, on jest taki płaski na kapeluszu. O, okej. Okay. Ej, ej! Nie, to tak... Nie, to system kamer. Sorry, to system kamer miałem naprawić. O, jop. Kurde. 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 O! Jest! Zrobiłem wieżę z nich. Ty w sumie nie wiem. Ej, halo, światło! Dzięki. Je, nie jesteś poprzed... Po, ten, po, potrzebna chica. U! No i teraz to jest wieża do... O, piąta. Wow! Tak. O, prezent! Yeah! Siema. Szybki powrót zrobiłem. Musiałem chwilę ze dwóch iść, takie szybkie, ponieważ kamera trochę, ta, którą mnie tu widzicie, ucierpiała. Noc druga. Mam nadzieję, że kamera teraz nie ucierpi. Halo! Gdzie jest ten piękny? Nie gadaj mi tu. Gdzie jest piękny? Ej, co jest? Którąś wentylację się... Z... Tą chyba? Tą zamknę. Nie, dwie się dało chyba. Nie dało się? Tą wolę chyba. Nie, dało się dwie. To, to w końcu już sam nie wiem. O! Jest tu! Jest tu! Mamy go tu. Patrzymy na niego. W ogóle tutaj kartony są jakieś. Ej! Y wróć tam.
Hello?
Dobra, to się naprawia. Jezu, nie wiem, co się dzieje chyba. Ej, wróć, wróć. Proszę, wróć. Wróć. Zrób to. Nie, na niego miałem nie patrzeć, czy... Okej, wraca. No, nie będę na ciebie patrzeć, nie? Działa! Ja nie mogę na niego patrzeć, czyli dobrze pamiętam. Szczerze? Nie, w sumie nie pamiętałem, że tak on działał. Ej, ej! Wróć, wróć tam, gdzie twoje miejsce. Jak to wentylacja? Mi proszę, napraw mi wentylację. Nie no, co wy gadacie? O, tam był ten. Wróć tu, wróć tu. Wraca. Dobrze jest, dobrze jest, mamy to. A, f- Pow! Jestem FNAFowy pro player, tak? Dobra. W tym czasie... No wy se żartujecie chyba. Te kamery mi wyłączać będziecie. Halo? Kogo nie ma? Wróć! Wróć! Powiedziałem. Łapa.
Nie! Co? Dobrze. Nie, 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 wróć. Wentylacja jest. E, zamknij! Zamknij! Dobra. Mam sprawić, aby się cofnął? Dobra. Wentylacja? Tak, tak, tak. Do... Napraw. No nie, no, jak to? System kamer. Wróć! Wróć! Wróć na miejsce! O! Wróć, proszę cię. Poszedł sobie. Dobra, jak myga, to on sobie idzie stąd. No, wrócisz czy nie? Wraca. Jest dobrze. O! Yeah. Yo! Freddy! Freddy! Ale Freddy, ty. Błędy techniczne, małe, jak zawsze. Bo ten, bo tak. Siema, ej, ręka ci ten przenika przez ten yy, ścianę. Noc drugą mamy już zrobioną. Jupi, jej. Noc trzecia. Cichutko. Od razu zaczynamy, tak? Z grubej rury. Zamykam tam wentylację może najpierw. Dobra, i ta wentylacja. O, zamknij. Wentylacja już idzie. Zamykaj się szybciej. Dobra, dobra, dobrze jest. Wow! Wentylacja, wentylacja może najpierw. Zapomniałem, że muszę przełączyć kamerę szybko. Ej, tu jest restartuj wszystko, Boże święty. Dobra, nie wiem, za zadzwonię, zadzwonię. Nie ma go tu? Chyba nie ma. Dobra, jest tu, jest tu, jest tu. Zamknij. Siema Freddy. Ej, Foxy, co tu się dzieje? Dobra. Nie. Dobra, poszli sobie. Nie zauważyłem, że tu mogę zrestartuj wszystko kliknąć. No, przerwa. Łap. A, łap. Pa. Czy to spadło pod ziemię? I tu mi... Mhm, pod ziemię spadło. Mamy zwierzątka. Hop. W sufit wleciał. A nie, tam poleciało. To nie wpadło w ziemię, tam leży.
Hello?
Boże, tam Mangle była. Będziesz tak łazić w tą i z powrotem, czy o co chodzi? Mhm. Stoi tutaj. Wrócił. A tu samą wentylację w kółko chodzi. O, wrócił. Dobra, taktykę mam dobrą. O, Freddy. Dobra, jesteś tu. Nie! Idź mi z tym! Sio mi do wenta. Wróć. Gdzie jest? Tutaj? Znowu tędy? A on tu będzie stać teraz. Super. O, wrócił, wrócił, wrócił. Oczywiście powrót tu się zamyka. O, powiem wam, że to nie jest wcale takie ciężkie. Yo! Co jest? Picie. A, mogłem zjeść picie. Czwarta, ostatnia. Dobra, lecimy. Dobra, gdzie on jest? Zamknę wentylację. Wezmę na zresetuj wszystko.
Nie wiem, co się stało. Siema. Wrócił się, dobra. E, wszystko, wszystko, wszystko. No klikaj! Jest tu, jest tu, dobra. Wróć tam, gdzie chcę, abyś wrócił, proszę. Wraca, wraca, wraca. Nie, na spokojnie. Tu jest, więc tutaj zamknę bardzo chętnie. Jest dobrze, jest dobrze.
Hello.
Dobra. Daję radę. Proszę zrób... O! Foxy. Wróć. Wróć.
Hello.
Czwarta, e, Freddy, Freddy. Jest na miejscu, jest na miejscu. No to już jest prosta, tak? Nie! O tak, o tak, no halo. Yo! Ten Nightmare Fredbear. Um, szybko zrobiony. Daliśmy radę z FNAFem trzy. Więc jeszcze zrobię Nightmare Balloon Boya. Mamy wszystkie FNAFy te podstawowe takie ukończone. Zostały tylko te różne inne tryby, więc dobrze. Ej, tam jest... Tu jest pieniążek. Mamy pieniądz. Skupienie teraz. Pięć, sześć, siedem. Tak, siedem. Raz, sześć, siedem, cztery, pięć, sześć. Okej, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć! Jest! Dobra, to było proste w sumie. Jupi! Yo! Funtime Foxy! O, nie ma go. Zrobiliśmy chyba wszystko na ten odcinek. Widzimy się w następnych filmach. Pa!